Hej, Parker. O, hej. A wszystko w porządku? O, tak, zastanawiam się tylko, czy nie chciałabyś mi może czegoś powiedzieć. A, chyba nie. No, nie. I jesteś pewna? No, tak. O, wiem! Mogę ci powiedzieć, że cię kocham. No, ja, ja ciebie też kocham. Muszę już iść, bo zaraz będzie dzwonek. Dzwonek jest dopiero za dziesięć minut. I czemu mi nie odpisywałeś wczoraj? Mogłam o to zapytać. O, hejka! E, hej. Hej. Co tam, jak tam u was? No, wszystko okej, ale śpieszę się już na lekcję, więc y, pogadacie sobie dziewczyny, a ja już idę. Y, hej! Okej. Wiesz co, Luke mi mówił, że dzisiaj się nie wyspał, może dlatego jest taki dziwny. Aha, to Parker chyba też się dzisiaj nie wyspał. A co, dziwnie się zachowywuje też? No, jakby mnie unikał. Nie wiem, dziwne. Aha, wiesz co, Lily, ja, ja muszę już iść. Pa! A, ale gdzie? Ach, to wszystko jest strasznie dziwne. O, Emogula, cześć, dawno cię nie widziałam. Mm, cool, cool. A, zapomniałam, że ty wiesz, że ja umiem mówić. Sorry. <laughs> O, dzisiaj chyba jakiś dzień świra jest. Bol, bol! To mój chyba! <laughs> Że dzień świra to twój dzień. No, w sumie to by się zgadzało. Bo w sumie to jesteś moim małym, słodkim świrem. O, ja już może pójdę. Miłej zabawy czy, czy coś. Luke, musimy sobie poważnie porozmawiać. I ty już dobrze wiesz o czym. Eee, co? Nie, ale o czym? Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Przecież ja niewinny, ja, ja nic nie zrobiłem. N- nic nie powiedziałem Parkerowi. No nie, nie. Znaczy, co? Nie wiem, o co chodzi. To, że ja ci się wygadałam, nie znaczy, że miałeś od razu mówić Parkerowi. Sophie, to ja go zmusiłem, on nie chciał nic powiedzieć. To, to moja wina. Dlaczego nie chcesz pogadać z Lily Rose o tym wszystkim? Co? O tym, że chodzi z Emrysem, z moim kolegą z klasy na korepetycję i on ją tam podrywa i on nic mi o tym nie mówi i nawet nie wiem, jak reaguje? A co jeśli mnie zdradza? Co ty zwariowałeś? Ona by ciebie w życiu nie zdradziła. W, w głowę się puknij. No dobra, no ale dlaczego to przede mną ukrywa, tak? Powinna mi o tym powiedzieć. No według mnie to ona może coś ukrywać, skoro nic nie mówi. Luke, ale z ciebie jest cymbał.
Słucham? No wiesz, że cię kocham, ale no naprawdę Lily Rose by muchy nie skrzywdziła, co dopiero Parkera, w którym jest zakochana. Naprawdę, na zabój. Dobra, wiecie co? Ja mam plan. Czy Lily Rose dzisiaj jest umówiona na korepetycję? No tak, już chyba trzeci dzień z rzędu. No to zrobimy tak. Oni się uczą w bibliotece, prawda? Pójdziemy do tej biblioteki i zobaczymy, jak wyglądają ich korepetycje. Czy ty chcesz szpiegować Lily Rose? Ej, stary, to jest trochę szalone. Przynajmniej wtedy rozwiejemy wszystkie wątpliwości. W sumie to może nie jest taki zły pomysł. Dobra, zróbmy to. No, zwariowaliście? Jeśli nie ma nic do ukrycia, to nie będzie zła. Totalnie nie podoba mi się ten pomysł. Ja po prostu chcę się dowiedzieć, czy Lily Rose mnie nie zdradza. No, ale ty jesteś głupi, no. Jestem pewna w stu procentach, że ciebie nie zdradza. Naprawdę. No, chciałbym w to uwierzyć. Dobra, to dzisiaj o tej godzinie, o której oni będą mieć korepetycje, przyjdziemy tam w przebraniach, żeby nas nie rozpoznali i podsłuchamy, o czym oni tak naprawdę rozmawiają na tych korepetycjach. Bo może wcale, wcale to nie są korepetycje. Luke, ale ty bredzisz. No, zobaczymy, zobaczymy. Ale co zobaczymy? Ile razy mam powtarzać, że Lily Rose by nigdy nie zdradziła Parkera? Boże, wy jesteście jacyś walnięci dzisiaj. Mam zamiaru w tym uczestniczyć. Żegnam. Ból, ból, ból. Czy ja usłyszeć przebranie? Czy ja móc dołączyć? Do szpiegowania Lily Rose? No, ból, ból. No, tak, możesz. Ból, ból! Ale będzie zabawa. No, ogromna. Zmęczony jestem tym wszystkim już. Ja nawet nie wiedziałam, że ty masz tyle ciuchów, matko! Ból, ból, możesz ze mnie zejść? Bal, bal, mi tu być wygodnie. Ale mi nie być wygodnie. Bol, bol. Ciągle żałuję, że się zgodziłam na ten pomysł. Co mi odbiło? Dobra, nie narzekaj, tylko pomóż nam jakieś przybrania znaleźć. No, co mam, co mam ubrać? O, może ten kapelusz. Nic nie będzie widać. No i coś jeszcze by ci się przydało. Chyba mam pomysł. Proszę, idealnie współgra z tym różowym, co masz na, na kapeluszu. Mam założyć spódniczkę? No, a w czym problem? No w niczym, no. Ech. No i jak wyglądam? Bal, bal! Jak baba! No to chyba o to chodzi, nie? <gasps> Wiem, czego ci brakuje, poczekaj. Proszę bardzo, teraz będziesz wyglądać naprawdę świetnie.
No muszę ci powiedzieć, Luke, że wyglądasz świetnie. No w ogóle nie podejrzanie, ani trochę. No dobra, Parker. Teraz twoja kolej na przebieranki. Ech, matko, wbija mi się ta spódnica wszędzie. Ała, ała, ała. Nie marudź. No dobra, to co mam założyć? Sophie, a mogę tylko zapytać, czemu nas ubierasz damskie ciuchy? Bo jestem dziewczyną i mam tylko damskie ciuchy? To chyba logiczne? No dobra, dajesz nam jakieś spódniczki, jakieś torebki, no, no, no po co to? Żebyście jak najmniej przypominali siebie. Bulbul, teraz kolej na ciebie. Bulbul! Omega, Bulbul, ty wyglądasz świetnie! Ale ci ładnie wszystko kolorami dopasowałam, omega! No, to przynajmniej jakoś wygląda. <laughs> Bulbul! Dobra, teraz tylko ja się szybko ubiorę i możemy wychodzić. Ale jakby nas ktoś przyłapał, to ja nie byłam chętna na ten pomysł, jasne? No, muszę przyznać, że naprawdę idzie ci coraz lepiej. Mówisz poważnie? Naprawdę idzie mi lepiej? No, masz teraz dobry wynik, więc rób kolejne zadania. O matko, ale się cieszę. Dobra, dobra, już robię kolejne. Już, już, już. Um, no dobra, a teraz wyszło mi czterdzieści osiem. Czy to jest dobry wynik? No, niestety nie, bo wynik to było czterdzieści pięć, ale byłaś blisko. Daj zerknąć. Hmm. Nic nie widzę. Dobra, co my teraz robimy w tej bibliotece, bo nie do końca rozumiem. No co, trzeba posłuchać ich rozmowę, więc cisza. Bol, bol! Rozmowa? Matko, Bulbul, cii, cii, cii. Nie odzywaj się, dobra? Nie odzywaj! A ty ten kapelusz zakłada, nie możesz go przecież ściągać. Cicho, ci, ci, ci. Wiesz, Lili, uważam, że naprawdę jesteś bardzo mądra. W zaledwie trzy dni tak dużo materiału zrozumiałaś. Uff, to może w końcu nie dostanę jedynki. <laughs> Wiesz co, tak się tylko zastanawiam. Ha? Czy nie chciałabyś na przykład, żebyśmy zaczęli się uczyć u mnie w domu, a nie w bibliotece? Co on powiedział? Ból, ból? Jezus, Bulbul, chowaj się szybko! A...
My zaraz wpadniemy. Co? Czy ja słyszałam... E, e, nieważne, sorki. E, co u ciebie w domu? E, wiesz co? E, nie, nie wydaje mi się. Dlaczego? Byśmy mieli więcej prywatności. A ja bardzo lubię w tej bibliotece być, więc może, może nie trzeba. E, dobra, mogę kolejne zadanie zrobić? No, to. Tak, ogólnie to naprawdę ładnie ci w różowym. Mówiłem już to zresztą ostatnio, wtedy kiedy miałaś tą spódniczkę na sobie. Trzymajcie mnie, bo ja go zaraz rozszarpię. Ból, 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 ból. Ty, Parker! Ból, ból. Śmiesznie wyglądasz. Ty też śmiesznie wyglądasz. Wiesz co, Lily, zastanawiam się, jakby to wszystko wyglądało, gdybyśmy poznali się wcześniej. Eee, co? E, ból, ból? Co tam robić, Lily Rose? No przecież przyszliśmy tutaj, żeby śledzić Lily Rose. No, ty, Bulbul, ty nie wiedziałeś? Bulbul? Chwila, czy mi się wydaje, czy ja słyszę... Bulbul? Proszę o zachowanie ciszy. Bulbul, cześć! Co ty tutaj robisz? Chyba mamy mały problem. Luke? Sophie? Parker? Co wy tu robicie? Jeszcze w tych przebraniach? Balbal, szpiegować ciebie! Słucham? Um, nie, Bulbul jakieś głupoty gada, prawda, Sophie? Prawda? No, no. Dlaczego wy mnie śledzicie? To jest strasznie dziwne. Bo myślałem, że mnie zdradzasz. Co? No bo Luke się wygadał o tym, co powiedziała mu Sophie. A ponoć ty powiedziałaś Sophie, że Emrys cię podrywa. No i było mi smutno, no bo dlaczego mi o tym nie powiedziałaś? Co? I dlatego, że nie powiedziałam, to postanowiliście mnie wszyscy razem śledzić? Nawet ty, Sophie? Serio? No, od początku mówiłam, że to zły pomysł. Coś się stało? Odejdź od niej, bo zaraz cię rozszarpię. <laughs> A kim ty jesteś? Parker? Co to, jakiś nowy styl, czy o co ci chodzi? Co, zazdrosny? Jak cię zaraz dorwę! Nie no, Parker, uspokój się, uspokój się, siedź, uspokój się. Nie, wiecie co, to, to wszystko jest jakaś paranoja. Nie odzywajcie się do mnie wszyscy, łącznie z tobą.
A ja to co, że niby zrobiłem? Podrywałeś zajętą dziewczynę mojego najlepszego ziomka! Dobra, ty, różowa spódniczka, zamknij się już. Emrys, wracaj tutaj! Jak śmiałeś podrywać moją dziewczynę? Może najpierw zdejmij te ciuchy, zanim zaczniesz ze mną rozmawiać, bo wyglądasz trochę śmiesznie. Nie zmieniaj tematu! Bardzo was wszystkich proszę o wyjście z biblioteki. Zachowujecie się karygodnie. Już wychodzę. A ty, Parker, odwal się ode mnie, albo tego pożałujesz, jasne? No już, proszę o wyjście.